Torpedą, taką samą piłeczką odbijającą się jak ona i nic jej się nie zmieniło. Jest ona tak samo jak Trufla, jest bezkompleksowym psem, bezczelnym.
Ale nie reaguje agresywnie na psy.
Nie, na nic nie reaguje. Ona na nic nie reaguje agresywnie. To ci się może wydawać, że ona agresywnie, bo jest pcętki jak ten.
Co ty piękności. A ta suniaczka to skąd jest?
Wiesz co, ona przyszła, nie, Straż Miejska przywiozła. Co? Ale ma coś takiego z pitbullka. Ma coś, jakaś mieszanka jest w niej. Patrząc po mordzie, wiesz?
Mhm.
Jesteś bezczelna, wiesz, Trufla?
<laughs> Bez celu. Bez celu. <laughs> Chodź, malujku, chodź. No chodź, piękności też, tak. <laughs> Ty też, tak, tak.
Ogon chodzi.
<laughs> Bezczelna mała. <laughs> No, co kochana. Przecież by ona latała po wszystkich. Po wszystkich byś latała.
Ta.